Nie na darmo jesteś przywódcą. Przywódcę.
Dobra, już.
Czekaj, poprzestałem krzesła tak, żeby rozsądnie było. Dobra.
Już mamy.
Żygam od tego biegania.
Cel zaznaczony, zapraszamy. To będzie szybko, bo oni są tutaj na takim poziomie, wiesz. Kurwa, gdzie to jest wyjście?
Gentleman, gdzie tu jest wyjście? O.
O.
Krystian zna te drogi, nie Krystiano?
A wiesz, ja już dawno tu nie byłem.
Nie, ale to chodzi o to, żeby jednak te Feniksy zdobywać, bo to bez tego to kurwa nie kupisz jakichś tam dodatków zajebistych i tak dalej, nie?
No wiem, schematów, nie?
No, no, no. Bo wiecie, już w tym momencie na przykład wyposażenie nie wypada jakieś tam nie wiadomo jak lepsze. A jednak tych schematy są potrzebne, nie? Czyli trzeba wrócić się trochę do takich podstaw, nie?
No, podstawą iść do sklepu kupić piwo.
No jo.
A w piątek rano byłem w sklepie po chleb, a pani, a gdzie ma pan skrzynkę? Przecież piątek jest.
A?
Ja mówię, no wieczorem będę. No dobra. Od razu mnie zrypała. Kurde, biją mnie.
Gdzie jest ta misja w ogóle? A.
No już.
Idą z drugiej strony.
Dobrze. Aktualizacja, zapraszamy. Nie strzelajcie się, szkoda. Szkoda czasu.
Ale prowokują sami przecież.
Ale ja wierzę. Mariusz.
<laughs> Ej, w tyłek mi strzelił. W poślada trafił.
O Jezus Maria. Byli blisko, nie.
Ojejku.
Gnojki.
<laughs> Co te punkty doświadczenia nam dają? Chyba już nic, nie? Co się pokazają, bo to nie powinny się pojawiać, wiesz, bo tylko przeszkadzają w takim razie.
Już nic nie ma. Krystian, 255 wyposażenie? Mamma mia.
A tak jakoś wyszło.
Ja mam obniżone, bo rękawice użyłem. Kurde. Skończyło mi się.
Już?
No i 200 metrów.
Tak, jak mówisz. A potrafisz tak śpiewać?
O, kurwa, jeszcze nie wiesz nawet jak.
Tak dużo jeszcze nie piliśmy, tak?
No kurwa, już 2-0.
Ale dla kogo?
Ale myślę,
O Jezus, do Negasów wlazłem, słuchajcie.
nie pomożemy ci. Mamy cię w dupie. <laughs>
Jak tam do tego punktu dojść? W ogóle jakąś drogę obrałem kijową.
Uff, nie. My już jesteśmy 70 metrów przed celem.
Ja pierdoczę, ja tu mam teren zamknięty, jest dramat. Nie mogę w trakcie walki. A kto walczy z kim? A nic, będę podziwiał miasto, tylko to mi zostało, co?
Ale to nieważne, bo my sobie tu damy radę.
No, na pewno?
Aha.
To idę do Negasów. Ty, jeszcze jeden został. Co? Jakieś wybuchy słyszę?
A co ty tam, Krystian, im napierdalasz?
Ty też tak napierdalasz.
A co to jest?
No ja włączyłem amunicję wybuchową.
Aha.
Dla wszystkich.
A dla mnie...
Też masz.
Nie no, biegnę, nie czuję tego.
Dziękuję. Teraz wracamy szybko do
Fuck, ile ich tu jest? Gdzie teraz wracamy?
tego.
Poczekaj, muszę ich zabić.
Znaczy to już my możemy wrócić.
Aha.
Odbieramy. 3-0, 20 minuta. Pojebało ich.
Ale co ty oglądasz?
Niemiecką ligę na razie, póki jeszcze kosza nie ma.
A kto z kim?
Myśl Gladbach z Werderem.
To jak ty jesteś w stanie to wymówić, powiedz mi.
No. Tak, niedużo piłem, to mogę.
A jakbyś pił dużo, to byś z akcentem powiedział, tak?
No. <laughs> No.
I co, wszystko?
Ja i pięć tych danych dotyczących celu żeśmy łyknęli.
Ty. Ja, dzięki, ja dwa dostałem.
To dwa, ale za każdym razem dostajesz jeszcze z celu. Czyli 3 plus 2, nie?
Aha, w tym sensie, dobra, ty, bo nie zapałem.
No. Jeszcze jest jedno. Jedno zrobimy, może Dominik już kurde będzie.
On po piwsko poszedł?
Ja wiem. Dominik na przykład musi porobić sobie te wszystkie misje boczne, bo on nie ma odblokowanych kryjówek. Wiecie, o co chodzi.
No.
Czyli on na przykład, my grając z nim na przykład nie wszystkie możemy w ogóle wejść kryjówki. Takie bez sensu trochę, no ale...
Ale nie, no jak ty jesteś bossem, to on widzi ciebie, jak dołączy do twojej sesji, nie? Czy nie?
Nie, jego są też nieodkryte. I one się blokują w pewnym sensie. No dobra.
Gdzie wy jesteście? Aha, wy już druga kryjówka, tak?
Tak jest, no już nie ma się co tam szczypać, nie?
Misja zadawczo-likwidacyjna, to jest to?
Tak. Już wiesz, już są.
Kurde.
Oj.
No, nie rozumiem tej mapy. Kurde.
Nie są cele trudne, także się nie ma co tutaj szczypać.
Czekaj, bo próbuję na tobie się teleportnąć, ale ta mapa nie chce współpracować ze mną totalnie.
Haha. Co tu? Wiatr się zerwał?
Gdzie ty jesteś?
No idę z przodu.
A tu, dobra. Miało być, że na tobie miałem się pojawić, a nie hektar od ciebie.
No ja biegnę.
Hey, how's life been treating you?
Panowie, idziecie?
Ale ci spadło, ty.
O Jezu!
O nie! No czemu on się nie chowa do ściany?
O, takie bardzo.
To jest ta wybuchowa, tak? To ona tak waliła?
No.
Tak. Sieczkę sieje jak nie wiem co.
Nieźle, nieźle, naprawdę.
No i dobra, zapitalamy.
No ja też sobie chyba zmienię tylko ten talent, kurde. No to wiesz. Jak to tam było?
Ja mam te osłony całe, co niby więcej obrażeń się zadaje.
No właśnie, mi się też tak wydaje.
No ale jak ja mam, to ty bez sensu, żebyś miał.
Ale skan musi być,
No
Skan musi być.
panowie.
dobra, no to zostawiam skan.
Bo ja mam buffa do skanu, wiesz?
Aha.
Ja też.
No to mamy mega buffa do skanu.
Kurwa, to wiatr, czy ktoś jeździ?
Co ty taki jesteś?
Madziu!
Może wzięła samochód i ci kurde jeździ po podwórku.
<laughs> Kawałek za wami, 50 metrów. Już, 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 panowie, już. A gdzie oni są?
Kurde, jak mi... Tu jest osobne ustawienie DPI w menu na myszkę?
Nie wiem. No i pięknie. No i lecimy, panowie, do przodu.
Ja pierdoczę. Same wybuchy słychać.
Tu jest, kurwa, koleś. <laughs>
Yeah.
Ja nie wiedział, co go trafiło. W zasadzie to była egzekucja.
<laughs> O fuck, chyba źle poszedłem. Wy jakąś mapę macie, tak?
No, kreskę u góry.
No właśnie, ja nie mam. Coś pizgło.
<laughs> Są skurwysyny. Fire!
Zapalająca włączona.
<laughs>
Kurwa.
Walcie się chamy. Kurde, mam tu za duże DPI, muszę to sprawdzić zaraz.
Ej, pięknie.
Gdzie teraz? Wszystko?
Wracamy. Tak, no bardzo szybko to się zdobywa, nie? Czekajcie, muszę zobaczyć, co to tak wieje. Moment.
<laughs> Sporek masz otwarty, kurde. Krystiany, a ty wiesz, co to jest w Dark Zone takie piąstki zaznaczone na mapie?
Piąstki?
No.
Nie wiem. Nie widziałem nigdy chyba.
Gdzie to się odbiera?
I got the best right here. Top of the line goods right here.
Gdzie to się odbiera to?
No w tablicy, do tablicy.
Aha, kurde, a widzisz ja.
Dobra, jestem. Już odebraliśmy?
Tak.
Ja. No super. Czekaj, się przebiorę jeszcze gacie.
Która była miła i dostarczyła mi kaburę, którą mogę sobie rozłożyć.
O! Dane dotyczące celu 4. Widzisz? Jakoś tak więcej tego jest. Nie? No dobra, moment, zaraz wracam, sekundę.
Dobra. Co jest? Co jest za dmuchanie? Co jest?
Popiół mi spadł na tę podkładkę.
A jaką masz podkładkę?
Rockatato.
O kurde. Trochę też nazwę masz podkładki ciężką do wymówienia. <clears throat> A Logitech, kurde, skurczybiki przejęli Saiteka, nie? Od Matkata kupili. Teraz będą joye jakieś się robić dziwne.
Tak?
Warning, now leaving the safe area.
Dobra, gdzie wchodzimy teraz?
No nie wiem.
No tu jesteś dowódca, nie?
A tu jest.
Wytwórnia napalmu tu? A nie, to nie jest, to jest... Co to jest?
Wyżej. Kryjówka wyżej.
To jakieś misje są, kurde. Dziwne.
Jeszcze raz walniemy i nie wiem. Krystian powinien być zaraz pewnie, co? Tfu, Dominik.
No tam kiedyś też się z nim umawiałem, to...
Marcin, weź bliżej mikrofon, co? Proszę cię.
Readings indicate this area is safe.
No dobra.
O, teraz cię słychać, jakbyś siedział mi na kolanach.
Czekaj, tak się uzupełnię.
Kurde, 2 godziny go nie było.
Jak się nie było, to ja się uzupełniłem.
Warning. Now exiting the safe area.
No dobra, to czekajcie, już podchodzę do tego. Ukończ wszystkie misje poboczne oraz potyczki w tej strefie. No to Krystian. <laughs>
To nie, ja mam wszystko na 100%.
No to ja?
Tarek. No nie wiem.
Ja zrobiłem wszystkie.
Ja też wszystkie.
Naprawdę.
Misja poboczna. Ty, tu się zakończyła.
Well, it looks like someone's not too happy with you, or they're jealous of what we've got here.
Ale jak w rogu.
Either way, they've sent some elite unit.
Dobra, poczekajcie chwilę, zaraz wrócę.
Romeo Squad? That can't be right, can it?
A to gdzie jest?
Anyway, Romeo Squad is shooting up the place. People are
To znaczy, że
Poczekaj.
getting hurt, and they're making a hell of a mess.
miałeś coś nieukończone?
Wygląda na to, że tak.
No widzisz, i to jest też tak, że niby mogę być teoretycznie przywódcą grupy, a jak coś jest nie teges, to i tak.
Uzupełnijcie się w tym czasie, jakieś karty zagrajcie czy coś.
Dobrze.
Kto mi wyłączył? A nie, mam dobrze.
A co masz tam do... A zlecenie sierżant Beldon, jo?
A new agent is joining your team.
No.
Adas.pl. A kto to kurwa jest?
A, ona <laughs> to jest moja koleżanka. Ona dołączyła do mnie i automatycznie do nas.
Aha. No spoko, no to jak nie ma tego, no to możemy, coś nie widzę problemu, nie?
Mówiłem. Cześć.
Gdzie ten sierżant jest cały? Kurde, dużo wciskałem, sobie rozwaliłem. Oj. <laughs> To nie mogę kolesia trafić, wiecie, jak ciężko się trafia.
Podaj tej koleżance może TeamSpeaka, bo póki nie ma tego, to możemy grać tam przecież też to.
Jak chcesz, to ci damy TeamSpeaka, tylko napisz, czy chcesz, czy nie chcesz.
Those people certainly did a lot of damage, didn't they? Thank you for making sure it wasn't
Ale mam
Poszedłem za
more.
zajebistą nagrodę.
daleko, a wy tu ich zabiliście. Fajnie.
No to co, może teraz się możemy cofnąć do...
No.
Koledzy się pytają, czy chcesz TeamSpeaka. Adres, to byś weszła.
Marcin, ty poszedłeś do kryjówki, tak?
No.
Dobra, to ja jej napiszę.
Daj, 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 daj.
O kurwa, ja tego nie znam na pamięć, chłopie.
52684.32177.21213.427. Zapisałeś?
No.
I co, Marcin?
Ja... Cicho, cicho, ja właśnie patrzę na mecz trochę, tak tu zerkam.
<laughs> To uruchom misję, to już będziemy szli do niej.
Aha, dobra. Już, już, już. I proszę.
Is that what's gonna happen to me?
Kurde, gdzie ja wlazłem w ogóle? A ciekawe, czy dojdę tam szybko.
No już jestem przy celach, także...
No.
I've had an idea, and it's a good one. Let's think about the virus.
Byście się przydali tu, panowie.
No.
Bo oni się ze mną nie pierdolą.
No idź, głupia babo.
Nie mogę się teleportować, kurwa, w trakcie walki.
No, panowie, ja leżę.
Alert.
Leżysz, dobra, idę do ciebie.
Friendly Division agent is down.
No zewsząd atakują, nie możemy się teleportować w ogóle.
Co się wy żeście, kurwa, poleźli?
Warning. An agent on your team requires aid immediately.
Biegnę, biegnę. 60 metrów.
No patrz, kurwa, nie dojdę tam do was.
No ja pierdolę, jak tam dojść? To jest, zgubiłem się w tym wielkim mieście. Marcin, leżysz tam sobie?
8 celów było. Żadnego nie zabiłem, <laughs> także macie pełne pole do popisu.
A to co oni, tacy, takie koksy?
No wiesz, jak ja mam tylko skan, to trochę za mało, nie?
Mhm.
Miałbym to, wiesz, ten, to może bym tam kogoś walnął.
Ale czy jestem w stanie podnieść, czy ty się odradzasz?
Nie, no jak się odradzam? Nie, czekam na was.
Echo available for playback nearby.
No, kurwa.
Czekaj, nie widzą mnie.
Nie. Nie mówiłem do ciebie, tylko kurde, ponitka prawie danka jebnął, a tu nic.
Ja pierdolę, no nie dojdę tam do was za chuja.
No to gdzie ty jesteś?
Nie mogę się teleportować, chłopie.
Tu? Tu się koczujemy? Gdzie się koczujemy? Mów mi.
No chodź bliżej tu, dawaj tylko te...
Aha, tu oni są, dobra.
Dawaj to ten i już. I kiele boski, zobacz, kurde.
Ale jeden nie żyje. Idziesz, odganiasz.
Nieważne, nie dojdzie.
Bombera mamy. Czekaj.
Coś na stół wali.
Cześć.
O, witamy, witamy.
Cześć. To jest z tyłu to płotki.
Teraz zbieramy dane dotyczące celu.
Ham idzie do ciebie, uważaj.
Ja się nie mogę teleportować.
No czemu amunicja się kończy, jak ja jej potrzebuję? To życie nie jest sprawiedliwe, nawet gra. Patrz, jak żeśmy porobili. Marcin nie żyje, nie strzelę w niego już.
Dobrze, dobrze.
Nie byłeś pewny?
Nie wiem. Koleżanka jak ma na imię?
Jak widać, Anna.
Adas? To co?
Anna na tym spiku.
Aha.
Zabiłem psa. Będzie grill.
Nie, Ania, Ania.
Dobrze.
To mój chłopak, który tej samej postaci co ja.
O.
Dobra, weźcie coś zaznaczcie, bo ja już nie wiem, gdzie mam iść.
No to ci jest zaznaczone. Zobacz, już przebiegamy obok ciebie.
Aha.
Daleko jeszcze?
O Jezu. Nie, nie.
Piwo bym musiał otworzyć. Słuchajcie, byśmy zrobili tu sobie ognisko, co? Ja piwko otworzę.
No. Ty, co to jest? Gdzie oni są? Obok gdzieś.
A my w ogóle bez sensu idziemy. Zobaczcie na mapę, gdzieś tu trzeba wejść.
Do góry. Mhm. Jest gdzieś coś zaznaczone. Pewnie u góry są. Zobacz, tu jest drabina.
O kurde, z jakim shotgunem biegasz?
Ojej, to umiesz tym grać?
Musiałam się nauczyć.
Ale da się to zrobić, rozumiem.
No?
A da się nauczyć.
Da się, da się.
Myślę. Co już? Wszystko?
Ja. No jest następna, nie?
A, dobra. Panie przodem, przepraszam.
<laughs> Ty dżentelmenie, ty.
<laughs> A tu nie możemy przejść, czemu nas tu mapa tędy nie prowadzi jakimś skrótem, kurde.
No ja wiem.
Czekajcie, spenetruję go. Jakie oszukaństwo. O, ale coś tu dzwoni.
What does it say? It says a lot of things, but the part that matters is...
Strzelają do mnie chamy.
To gdzie ty jesteś znowu?
No bo ja taki skrócik sobie obrałem fajny. Też by się wam spodobał.
Aha. No oczywiście. To czekaj, tu ci dam powera troszeczkę i...
Tak jak wchodzę po drabinie, oni walą mi w tyłek równo.
Marcin, odpaliłeś ulta?
No tam takie są.
Dziękuję, Marcinie, ty to jesteś jednak gentleman.
Uważajcie, tu są te. One będą nas wkurzać tutaj zaraz, to lepiej ich odwalić i spokój będzie.
O fuck! Ale moja dziewczyna jest skoczna.
<clears throat> Ania, powiedz jeszcze raz ten plecak tego sanitariusza i policyjny.
To znaczy?
Jesteś pewna, że bierze się go od dostawcy nagród?
Tak, tam masz uzyskaj na górze i masz tam plecak policyjny sanitariusza.
A co?
Ja tam wczoraj patrzyłem, ale to chyba ja tego nie mam.
No to może nie dostałeś nawet, powinieneś mieć.
Dobra, jestem na miejscu.
Jak ty tam poszedłeś takim skrótem?
Bo ja jestem, kurde, skracacz.
<laughs> Kurczę, ja tu naokoło.
Ania, co ty tak biegasz?
Warning. Incoming hostiles.
Kurde, jak wy ich kroicie szybko. Ojeny.
Jakieś polowanie tu się na czarownicę zrobiło.
O, i pięknie. No i to jest wszystko, nie? Czyli kryjóweczka i zapytalamy.
A gdzie teraz?
A teraz już chyba będziemy robili te cele tygodniowe, bo ja chcę te kredyty Feniksa rypać.
Aha, dobra.
O, się ciemno zrobiło, nic nie mówicie.
O, baby.
A zaraz wracam.
No. Piękny dunk.
A macie wszystkie postaci zrobione?
Jak wszystkie. Ja mam jedną.
Wszyscy?